Ostatnio coraz częściej spotykam się w internecie ze słowem gaslight. I ponieważ sama jeszcze niedawno nie wiedziałam, co to jest, to pomyślałam, warto się tym podzielić. Najczęściej spotykamy się z jedną z dwóch form tego słowa, albo gaslight, albo gaslighting. Zobaczmy, czy z kontekstu domyślimy się, co ono znaczy.
Why is the tent so quiet? Is everybody talking about me now?
Nobody is talking about you.
Sure. Terry walks into a tent and everybody just happens to stop talking at the same damn time? You are gaslighting me just like my daughters.
Terry, I think you're being paranoid.
I'm not paranoid. I put a recording device in my girl's room.
Planted a bug in your daughter's room?
I do what I have to do.
You are gaslighting me, czyli wy mnie co? Może izolujecie, może nienawidzicie, a może obgadujecie? Tutaj kontekst nie do końca jest precyzyjny i mogłoby to znaczyć jedną z tych trzech rzeczy, ale tak naprawdę znaczenie tego słowa jest inne. Pierwotnie oznaczało manipulować albo kontrolować kogoś w taki sposób, że wmawia się mu nieprawdę, sugerując nawet, że ma zaburzenia psychiczne i przez to ten ktoś kwestionuje rzeczywistość, swoje wspomnienia albo swoją percepcję. Dosyć skomplikowane. Ale po polsku potocznie moglibyśmy powiedzieć co? Robić z kogoś wariata.
The white wig. That's Emily.
It's a perfect alibi, wouldn't you agree? Of course, now she doesn't need one.
You two were in cahoots, gaslighting Margaret, trying to drive her crazy with all this ghost stuff. But why?
You've just answered your own question, Mr. Viola. To drive her crazy.
Z tym słowem spotykamy się zazwyczaj w kontekście psychologicznym, ponieważ taka forma wpływu na kogoś to przemoc psychiczna.
Why there is an army of lemmings dressed like you moving out here. You sound insane. I am not insane. You're gaslighting me right now. And technically, do you know that's emotional abuse? Do you know how I know that's emotional abuse? I read it in an online quiz once called Are You Being Emotionally Abused?
Dziś tego słowa używa się trochę szerzej, choć oczywiście jego dzisiejsze znaczenie wywodzi się z tego pierwotnego i powiedzielibyśmy, że to znaczy coś komuś wmawiać, czy wpierać, czy imputować, albo potocznie wciskać kit.
So when you said you were working on a fix, what you really meant is that you were pulling the trigger on a campaign without my approval?
Oh, Jesus, easy does it, okay? Come on, you knew about this.
Oh, don't you even try to fucking gaslight me right now. You see that sign on the wall? It says Kate Foster PR, not Blinsky's bargain bullshit.
To jest dosyć nowe słowo w angielskim, funkcjonuje może od kilkudziesięciu lat, a popularne stało się w kilku ostatnich latach i dlatego też nie każdy Anglik czy Amerykanin sam wie, co znaczy albo skąd się wzięło.
We hire actors to be Love, Death, and Time. They find Howard and they confront him.
So you want us to gaslight your boss?
Hmm? I'm sorry?
Gaslight? You know, it was a play, then it was a movie. Gaslight? Oh my God. Does nobody ever watch anything longer than 8 seconds anymore?
No właśnie, to słowo, czyli gaslight, pochodzi od tytułu najpierw sztuki, a potem filmu, który powstał na podstawie tej sztuki pod tym samym tytułem, czyli właśnie Gas Light. Tam były to dwa oddzielne słowa i oznacza to dosłownie oświetlenie gazowe, czy lampa gazowa. I w tej historii chodziło o to, że mąż manipuluje żoną, doprowadzając ją powoli do szaleństwa, ponieważ wmawia jej różne rzeczy. Między innymi to, że jej się wydaje, że czasami gasną lampy gazowe, a tak naprawdę wcale tak nie jest. Oczywiście historia jest grubsza, nie będę wam tutaj spoilerować, gdyby ktoś chciał sobie obejrzeć czy przeczytać, ale od tego właśnie powstało to słowo. I ciekawe jest to, że w języku polskim nie za bardzo mamy takie zjawisko, żeby od tytułu stworzyć czasownik. To tak jakbyśmy chcieli powiedzieć zmatriksować, tak jakby miało to coś znaczyć. Ale mamy inne czasowniki pochodzące od nazw własnych. Po angielsku też, chociażby mówimy to Google, czyli googlować, albo to Instagram, czyli wrzucić coś na Instagram. Po polsku zdarza nam się tworzyć czasownik od nazwiska, na przykład sasinić, czyli nieoficjalnie młodzieżowe słowo roku 2020, które oznacza roztrwonić pieniądze niepotrzebnie albo wydać na coś, co się nie wydarzyło. Spotykamy się też z takim słowem jak hajzerować, czyli zrobić najpierw coś złego czy żenującego, a potem coś fajnego, dobrego i liczyć na to, że to się wszystko wyrówna. Zdarza się też zobaczyć w internecie słowo nadurczokowany, czyli pijany jak bela. Ja tylko cytuję, nie wymyślam tych słów.
Having a security guard is not normal.
That is...
Listen, none of this is normal. And having a wife who tries to gaslight me into thinking that it is isn't normal either, and it's not kind.
Yeah, well, maybe I'm not kind.
No.
Podsumowując, angielskie słowo gaslight albo gaslighting pochodzi od tytułu sztuki i filmu Gas Light, czyli dosłownie oświetlenie gazowe, przetłumaczono jako gasnący płomień. I oznacza pierwotnie robić z kogoś wariata, manipulować kimś, a dziś używane jest szerzej jako coś komuś wmawiać, potocznie wciskać kit. Jest to forma przemocy psychicznej, więc często spotkamy się z tym słowem w kontekście psychologicznym. Mam nadzieję, że pomogłam. Takie robię miny, jak się zastanawiam. Czyli mój mózg jest częściowo na twarzy.